Dzień dobry, dziękuję za przybycie na szybko zwołaną konferencję, taki briefing. Chciałem się z Państwem podzielić szybkimi informacjami, uwagami po dzisiejszym spotkaniu parlamentarzystów kujawsko-pomorskich z panią wojewodą Ewą Mes i dyrektorem Bydgoskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Myślę, że przekazano tam dosyć ważne, istotne informacje na temat największych inwestycji tego województwa, które są wyczekiwane już od bardzo dawna i które z różnymi perypetiami jakoś tam się toczą albo nie mogą się zacząć. Przede wszystkim informacja o autostradzie A jeden. Tu bardzo dobra informacja dla Włocławka i Włocławian. Otóż przed świętami Bożego Narodzenia tego roku ma być Włocławek odkorkowany i ruch ma popłynąć przejezdną autostradą A jeden. Co prawda jest jedna mała kropla dziegciu w tej beczce miodu. Otóż przez fatalnie skonstruowany wiadukt na odcinku między Pikutkowem a Kowalem. Ten odcinek będzie oddany prawdopodobnie miesiąc później, czyli w styczniu. I ruch będzie skierowany z węzła w Kowalu na drogę krajową numer jeden starą. Do, ruch będzie dojeżdżał do Włocławka, ale już na pierwszych światłach, tutaj na początku granic Włocławka, będzie skierowany na Aleję Jadwigi, Kruszyńską i do węzła w Pikutkowie. Tak będzie przez około miesiąc, półtora. Otóż plan generalnego, nie generalnego, ale oddziału bydgoskiego G D A K I przewiduje, że trzeciego grudnia schodzą wykonawcy z tego odcinka Pikutkowo-Toruń. Dokumenty są przekazywane do inwestora, czyli bydgoskiej G D A K I. Oni mają jeszcze tam około tygodnia, dwóch na różne administracyjne sprawy, żeby móc uzyskać warunkowe pozwolenie na użytkowanie i w tym momencie będzie można pierwsze samochody prywatne i nieprywatne wpuścić na tą autostradę, żeby przez Włocławek, przez wyremontowane i remontującą się jedynkę we Włocławku już tego koszmaru nie odbywać. Około trzeciego stycznia ma być tak samo zrobione z tym odcinkiem Pikutkowo-Kowal. I w tym momencie widać wreszcie jakieś zakończenie i, i radość skorzystania z tego. Ostateczne zakończenie tej inwestycji ma się skończyć z końcem czerwca przyszłego roku. To są te wszystkie już prace wykończeniowe, wykonawcze, urządzenie zieleni, punktów obsługi pasażera, a więc takie, które są pośrednio potrzebne do użytkowania drogi, ale są niezbędne, żeby móc zakończyć proces inwestycyjny, rozliczyć się ze wszystkimi urzędami. No i z tego, co prawdopodobnie wynika z takiego kalendarza, dopiero od pierwszego lipca będzie pobierana opłata na tym odcinku. To też ważne dla, dla kierowców. Także myślę, że warto to przekazywać, bo to jest jakieś światełko w tunelu. Ja przypomnę, że cieszę się, bo wreszcie naprawdę w tym roku było widać Intensywne roboty, tam wiele nowych rozwiązań również przy umowie i przy płatności rozwiązano, które nagle zmobilizowało nie tylko wykonawcę, ale również podwykonawców, żeby naprawdę ta praca została wykonana w terminach. Szkoda, że to się odbywa z ponadrocznym opóźnieniem, bo przypomnę, ta inwestycja miała być zakończona z przecięciem wstęgi we wrześniu zeszłego roku. Dopiero zmiana kierownictwa tego bydgoskiego oddziału, w którym między innymi ja apelowałem i prosiłem już byłego ministra transportu Nowaka o to, żeby rzeczywiście zająć się osobami, które reprezentują inwestora, które powinny być tym gospodarskim okiem na inwestycje, a którego nie było, ani nawet lokalne samorządy nie miały za bardzo z tego pożytku, a co tu mówiąc wykonawcy, którzy no, tak z, zakończyli sprawę i tak zeszli z tej budowy, jak zeszli. Także no, jest wreszcie finał, jest to najważniejsza inwestycja w tym województwie, ale dla nas z punktu widzenia Włocławka myślę też szczególna. My dzisiaj na tej rozmowie w Urzędzie Wojewódzkim poruszaliśmy oczywiście też inne bardzo ważne arterie podlegające Generalnej Dyrekcji, czyli drogi ekspresowe. Na pewno priorytet ma droga ekspresowa piątka. Może się wydaje tu z południa województwa mniej istotna, ale jednak ona jest szalenie potrzebna. Ona łączyła w takim trójkącie nasze województwo Grudziądz, Bydgoszcz, przez Żnin do Gniezna, zarówno autostradę numer jeden, jak i dwa. To jest ważne też odciążenie komunikacyjne. Autostrada dziesiątka, która przejeżdża w drugi, że tak powiem, przekrój województwa, czyli Bydgoszcz, Toruń, w stronę Warszawy, też tworzy poprawę komunikacyjną, ale z naszego punktu widzenia też bardzo mocno pytaliśmy o takie drobniejsze inwestycje, jak choćby obwodnice poszczególnych miast. No i najbliższa tutaj, że tak powiem, Włocławkowi sprawa to obwodnica Brześcia. Wszystkie te obwodnice, które są zgłoszone, było ich tam około dziesięciu, yy, mają być uwzględniane, to znaczy tak, mają być już od przyszłego roku przygotowywane projekty. Po co? Dlatego, że okazuje się, że praktyka jest taka, że nawet jeżeli na początku jakiegoś planowania inwestycyjnego, czy to zarówno Unii Europejskiej, a zaczynamy nowy, czy nawet budżetu państwa naszego, czy też Krajowego Funduszu Drogowego, to nagle się okazuje, że często w wyniku przetargów albo wypadnięcia niektórych inwestycji zostają pewne środki pieniędzy. I wtedy te miejsca, gdzie mają przygotowane już wszystkie sprawy wstępne, łącznie z projektem, mogą nagle skorzystać z takich nadzwyczajnych środków, z czego również i w tym roku były pewne drobne sprawy w naszym województwie robione. I w tym momencie tak głośna sprawa jak choćby obwodnica Brześcia Kujawskiego, która pewnie będzie jeszcze bardziej potrzebna po otwarciu autostrady A jeden i skierowania tam też ruchu, no może być w ten sposób właśnie przygotowywana i oczekując w pierwszej kolejności na, na pewne środki finansowe, które jak gdyby już potem zrealizują i, i wykonamy to. Na pewno w przyszłym roku rozpocznie się projektowanie i rozpoczęcie inwestycji obwodnic Inowrocławia i Brodnicy i tak samo pro, y, będą rozpisane w sierpniu przetargi na projekty, projekty y, wszystkich odcinków, bo podzielona będzie ta inwestycja na odcinki ekspresówki numer pięć. Wydaje się, że dzisiejsze gremium zgodziło się z takim pomysłem, jakim ja zaproponowałem, że powinny być te inwestycje realizowane w naszym województwie tak chronologicznie. To znaczy po autostradzie A jeden, jedynce, potem powinniśmy iść pięć, dziesięć, piętnaście. Bo takie trzy drogi ekspresowe są kluczowe i w największym, że tak powiem, swoim odcinku będą przebiegały przez nasze województwo. I kiedy to się skończy, to naprawdę najważniejsze, że tak powiem, arterie komunikacyjne tego województwa będą zakończone. Potem mówię, przechodząc po drogach krajowych, jak choćby te obwodnice, zadeklarowano ze strony Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad większą współpracę z administratorami lokalnych dróg, to znaczy z drogami wojewódzkimi, powiatowymi i miejskimi, dlatego żeby pewne inwestycje łączyć z ciągami komunikacyjnymi przez tych innych zarządców. No i myślę, że to jest dobra deklaracja, bo może czasem dla na przykład Sejmiku Województwa albo danego powiatu mogą być zupełnie inne priorytety pewnych odcinków dróg, a zupełnie inne dróg krajowych. I czasem jest tak, że są przerwy niepotrzebne, a, a można by łącząc i wspólnie myśląc nad inwestycją poprzez tych trzech zarządców, można by czasem niezły, nowy, wyremontowany ciąg komunikacyjny zrobić. Dla kierowcy to jest obojętnie, po czyjej własności jeżdżą, jeżeli to jest droga publiczna, czy to jest powiatowa, wojewódzka, czy krajowa, ale jeżeli ona umożliwia przejeżdżanie przez nasze województwo w miarę sprawnie, to to jest najkorzystniejsze i chyba takie, taka filozofia ma przyświecać przez najbliższe lata. Przekazuję te informacje, ja liczę, że tak będzie i będziemy między innymi po to, żeby trzymać za słowo i to rozliczać. No, udało się, myślę, w miarę rozsądnie na, ten program naprawczy, niestety to jest naprawczy, a nie wykonawczy, yy, wykonania autostrady A jeden, no ale mam nadzieję, że te dobre wzorce, czy ten, ta nauka, która przez ten rok, czy nawet dwa ostatnie wypłynęła, myślę, że ona będzie procentować i trochę lepiej będą te inwestycje drogowe na przyszłość funkcjonowały.